Dobra, zaczynajmy. Witam, z tej strony Peculiar Demoman i zrobimy dzisiaj taki mały wstęp do gry Magic the Gathering Arena. Chociaż zwykły Magic gra się na identycznych zasadach. Są różne formaty. Dla ułatwienia wybiorę format zwany standardem. Jest to najczęściej ro- rotowany format. Jedyny, który ma de facto jakąś rotację. Mhm. I o czym polega, na czym polega gra w Magic the Gathering? Grasz zazwyczaj przeciwko jednemu graczowi. Oba, obaj gracze startują z dwudziestoma życia. Twoim celem jest zredukowanie ilości zdrowia gracza do zera. Przeciwnego oczywiście. Są inne metody na to, żeby wygrać grę, bądź sprawić, żeby jakiś konkretny gracz ją przegrał. Na przykład ta talia skupia się na czymś, co się nazywa Poison Countery, które przy dobrych wiatrach pokażę wam, jak działają. Ale e, o co chodzi w tej grze? Potrzebujesz ma-, potrzebuje się many, żeby zagrywać, e, za-, e, karty, tak jak zrobiłem to w poprzedniej turze. W tej turze chyba nawet nie będę mógł niczego zagrać, bo mam za mało many dostępnej, żeby zagrać jakąkolwiek kartę. Ale o ile dobiorę zielon-, białą ląd w następnej turze, będzie dobrze. Gramy przeciwko zielonej rampie. Oczywiście. No. Dobra, technicznie rzecz biorąc mam czego chciałem, tylko że jeszcze nie mogę z tego skorzystać. Niektóre lądy wchodzą w stapowanie. Właśnie. To jest źródło many. Przy czym inaczej niż w sporej części karcianek, które możecie znać, um, mana nie, nie przychodzi sama z siebie. Żeby manę zdobyć, musisz zagrać ląd. Dobra. Zróbmy... A, no, czekaj, on ma first strike i co? Ona właściwie. No cóż. Dobra, no to na razie się wstrzymujemy, bo cokolwiek bym zaatakował, ona to zniszczy. No cóż. Co my tu mamy? Mhm, takie coś.
No tutaj przynajmniej mogę trochę pogadać, bo mam o czym. E, zasad... O, o. To jest... Czekaj, co on ma? Must be... O, ty niedobry. No cóż, to wymaga pogratulowania, bo tutaj naprawdę dobrze zagrał mój oponent. Przy czym jeden z moich, jedna z moich kreatur przeżyje, a on stracił ląd w tym momencie. Ale za właśnie zagrał kolejny, więc bez znaczenia. Ej, teraz co ja chcę zagrać? Myślę... Eee... Okej. Mam dwa poison countery, czyli brakuje mi jednego, żeby zrobić to, co bym chciał. Ale myślę, że... Chociaż nie, dobra. E, tego będę musiał jakoś uchronić, a mogę nie mieć jak. Ej. Dobra, Dominus. Dominus sobie będziemy blokować tego. A jak tylko uda mi się zdobyć ten cały poison counter, będę mógł zrecastować to, co dało mi tego i wejdzie zdublowany. Uuu, to jest problem. To spory. Dobra, potrzebujemy zrzucić kreaturę i chyba nawet wiem, jak to zrobić. Ale może nie w tej turze. Chyba że... Hmm. Dobra, potracimy trochę życia. Trudno. Mm, tak, weźmiemy. Weźmiemy manę w następnej turze. Po to tylko, żeby móc w następnej turze zagrać dwie karty. Właściwie kartę i podjąć jedną bardzo konkretną, ale bardzo potrzebną akcję. Mianowicie potrzebujemy, żeby Dominus odpalił swój efekt. Czyli potrzebujemy poświęcić dwie kreatury po to, by dać mu niezniszczalność. Ma taki bardzo przyjemny efekt. A, co on robi? A, zbuffował sobie elfa. Elfkę właściwie. Ej, ej.
Dobra, te majty. Majty? Majry? Eh, cokolwiek. W następnej turze wejdą mi dwa dzięki Dominusowi. Eee, I wejdą mi dwa. Tak, bo jest na polu. Eee, czy ja chcę go poświęcić po to, żeby nie dostać po bułach? Myślę, że tak. Mhm. Dobra. Dominus będzie tu głównie po to, żeby mógł blokować gli glisę. Chyba że... Serio? Ech. No i cały plan diabli wzięli. Cóż. <clears throat> W takim razie trzeba podejść do zagadnienia inaczej. Eee, zaatakujemy. Zobaczymy, czy podejmie jakąś akcję. Podjął. Eee. Mhm. <clears throat> Dobra, tyle powinno wystarczyć. Aczkolwiek wydaje mi się, że szanse na to, żeby wygrać tą grę, mam już coraz mniejsze. Przepraszam. Jakby nie patrzeć, przeciwnik ma bardzo dużą przewagę i ma tylko dwa poison countery, więc nawet nie mogę się zacząć leczyć. O, w ten sposób podchodzi do zagadnienia. Okej. Skoro on gra na czas, to mi to pasuje jak najbardziej. Okej, to jest za trzy idealnie. Bo mogę sprawić, że ten tu polata. A skoro będzie latał, to ma gwarantowane obrażenia. A skoro ma gwarantowane obrażenia, to znaczy, że wbijam trzeci poison counter. I od teraz moje stworzenia z toksikiem w końcu będą mnie leczyć. Dzięki temu. Taka mechanika. Teraz mogę w końcu zrekastować tą kartę.
Serio? Ja pierdzielę, on ma chyba odpowiedź na każdą moją kartę. Ej, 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 niedobrze. Bardzo niedobrze. No dobra, co ty teraz wymyślisz? Bo że atakujesz glisą, to ja wiem. Mm, z Reachem nic nie masz, więc teoretycznie to jest darmowy damage. Ale tutaj muszę po prostu poświęcić. Albo nie. Niech wchodzi. I tak mam mało. I tak życiem się na razie nie uratuje. Tak naprawdę na nią jedyny sposób chyba jest tylko ten cały Dominus. Mam wprawdzie dwie sztuki w talii, ale musiałbym mieć farta, żeby go dobrać. A chciałbym mieć farta, nie ukrywam. O. <laughs> No, tutaj troszeczkę derpik ze strony mojego oponenta, ale mi to pasuje. Dobra, nie będę się pingował, bo już i tak mam mało zdrowia, a tym bardziej, że w przypadku...
We are all part of the great machine that is Phyrexia.
E, poczekaj, poczekaj. Ma prawie wszystko wytapowane. Majtami na pewno będę atakował, bo one i tak nie mogą blokować. To daje co? Gain Vigilance w tym. Wiesz co? Nie. Wiem, że i tak będzie w to atakował, ale
We have allies everywhere.
nie potrzebuję więcej landów, więc to idzie na spad. A ty... Mm. Mm. <clears throat> Dobra. Tyle. No, to było do przewidzenia. Czekaj, to jest ten obliterator. A to niech będzie. E, no to wygrał. Nie zauważyłem, że to jest obliterator. Mm, a on to wygrał. Chyba nawet to... Ta, definitywnie. Dobra. Good game. Go next.
Zagramy jeszcze, jeszcze jedną grę, może nawet inną talią. Bo tutaj Wincon jest alternatywny. A ja raczej wam pokażę coś, co się opiera na bardzo no, standardowym podejściu. A pakiet otworzymy za chwilę. Hmm. Brawla na razie wam pokazywał chyba nie będę. Mhm. Dobra. Weźmiemy wampira. Ta talia z kolei opiera się <clears throat> na tym, że zasadniczo chcemy, żeby ginęło. Albo u wroga, albo u nas. To nie są do końca arystokraci, ale... Dobra, mam dość many, żeby zagrać wszystko, co mam w łapie. O, czyżby mirror? No zaraz zobaczę. Doom Disney. Okej. Okej, nie podoba mi się to, że dobrałem ląd. Zobaczymy, co zagra. Na pewno nie chcę mu dawać zombiaka w jego turze. A na pewno nie w momencie, kiedy będzie mógł z tego skorzystać. Dobrze, że wyczekałem. Bo sam mam tego gościa. I wiem, ile on potrafi zrobić. Ile on potrafi nabroić. Wolałem go usunąć, póki był mały i w miarę nieszkodliwy. A teraz zaczynamy zabawę. Ten gość z kolei rośnie, kiedy wróg otrzymuje obrażenia. Rośnie o, o jeden, jeden pod koniec tury, w której wróg otrzymuje obrażenia. Ale. Mm. I teraz pytanie, czy w następnej turze ja... Co ja robię w następnej turze? Myślę, że nie można pozwolić temu wampirowi się rozpędzić w żaden sposób. Trzeba go po prostu usunąć. Za to ja za- muszę zacząć nadganiać, jeżeli chodzi o obrażenia. I dać właśnie mojemu wampirowi się rozwijać.
Dobra, odrzucimy tę kartę. Mhm. Tylko drugi. W miarę zadawania urażeń. Ale będzie w miarę szybko, tak mi się wydaje. Znowu odrzucamy. To też tak. No to zużyjemy Merdera. Albo nie tego. Żebym chciał kogoś poświęcić. A nie, to było do odrzucenia. Dobra. Mhm. Dobra, teraz możemy zagrać kartę. Jednego zostawimy do blokowania, ale drugi musi dalej pompować. Mhm. Dobra. Ty dostaniesz to. I pozbędziemy się tego. No i to tyle tak. <laughs> Przeciwnik się poddał. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego.